To jest pytanie, Maciej, co ty robisz? Chciałbym wiedzieć, co ja robię. Chciałbym wiedzieć, co jest w tych paczkach. To było zamówione oj dawno temu. Szprej niebieski, szprej zielony, szprej czarny. Ale to nie koniec. Pytanie, czy to w ogóle przyszło to, co ja kiedyś zamawiałem. Na urodziny sobie to zamówiłem. Zestaw małego modelarza.
Kombinerki?
Obcinaczki takie do obcinania tych plasticzków.
Aha.
Mata do cięcia tych plasticzków. Szpachlówka? Trzeba będzie obejrzeć jakiś tutorial na YouTubie, jak się takie rzeczy składa i do czego. Klej modelarski, no to jest taki zestaw początkującego modelarza.
Jeszcze powinien być plasterek tutaj w zestawie.
<laughs>
<laughs> Na przecięty paluszek.
No dobrze, ja nie wiem, do czego w ogóle te rzeczy służą. Teraz modelarze mogą tam drzeć łacha. Prawdziwi modelarze. Może ten tytuł zagoni tu jakiegoś prawdziwego modelarza. Ty widziałeś? Tam widziałem na YouTubie, że po tym się tnie coś.
No to jest taka samogojąca mata, się tak chyba tak nazywa.
Szkoda, że moje palce nie są samogojące. I chyba main event jest tutaj.
Co on tam? Co on sobie zamówił? Pewnie samolot będzie budował. Sklejał to.
Co to jest? O losie.
To lata?
O losie. O losie.
O matko.
Ziłek, jaki piękny. Jakby był z Lego, byłoby łatwiej.
A są?
Na pewno, na pewno.
Klej coś?
Jakiś klej.
O, ale tutaj jest. To chyba te do tych e-papierosów, nie? Jakieś smaki.
To jest...
Co to jest?
No to są smaki do malowania ciężarówki. To też jest chyba klej. Ale wychodzę na kretyna totalnego ignoranta, bo kupiłem rzeczy, o których nie mam najmniejszego pojęcia.
Ej, chrupki tutaj wrzuci, zobacz. Chrupki do pochrupania.
Ale one miesiąc leżą w pudełku, nie jedz ich, one miesiąc leżą w pudełku.
O, au, au, au. Wow, pyszne są, pyszne.
Przeterminowane już. Jakiś skalpel? Tego się nie wycina skalpelem?
Nie otwórz pudełko, tam będzie instrukcja przecież w środku.
Tutaj?
No, ja kiedyś były.
Myślisz, że będzie?
Coś tam będzie, jakaś tam powinna być taka instrukcja papierowa. Kolejność montażu.
Tak?
No tak, no przecież bez przesady, nie? Nie dali ci tego tak o, żebyś sobie radził. Coś to małe będzie chyba trochę.
No też tak patrzę, to będzie mikro. Co to jest? A, przezroczyste elementy.
Szyby. No faktycznie to maleństwo będzie. O, jaka wanienka. <laughs> O, jaka...
Aha, tą wanienkę trzeba też złożyć. To jest instrukcja?
To nie wiem, co to jest. Są jakieś...
To brzmi już...
Szkoda, że jest w języku wroga.
No fuck, a nie tu jest.
A, jest po angielsku, jest to. Uratowani. Nie musisz się uczyć języka rosyjskiego czy...
To jest instrukcja. Ty patrz.
No, widziałeś?
No dobrze, na YouTubie jakiś tak czy inaczej trzeba obejrzeć.
W co ja się sam wpakowałem?
Braknie ci dnia, kolego. Palce poklejone, a model w rozsypce. <laughs> Maciej cały zaklejony będzie.
O, widzisz, skalpel tu jest potrzebny. I obcinaczki.
No to
Ja pierdzielę. Nie wiem, czy... To jest w ogóle coś, czego ja absolutnie nie czuję. Wolałbym kręcić te za długie drążki w polonezie i za krótkie drążki w polonezie.
To na co ci to było?
Zobaczysz, na co mi to było.
<laughs>
Mam akurat godzinkę wolnego, to zaraz to poskładam.
Pędzelek. A, są pędzelki.
Jest pędzelek. A ja jestem przecież w ogóle... No ja się nadaję idealnie do takich prac.
Zaprawki do <laughs> samochodu.
Do golfa.
Do golfa zaprawki, no. No żeś sobie wymyślił. No takie są marzenia, kolego, no. Od czegoś trzeba zacząć.
To, co oglądacie w tym momencie, to jest film, który miał wyjść przed odbiorem prawdziwego, dużego ZIŁa, bo miała być to zapowiedź tego, co przed nami. Oczywiście ten materiał gdzieś zawieruszyłem, teraz go znalazłem i dlatego oglądamy to już po zakupie prawdziwego ZIŁa, ale do prawdziwego ZIŁa jeszcze wrócimy, więc chciałem tylko pokazać, że sklejanie modeli plastikowych, szczególnie tej wielkości, nie jest dla każdego, a na pewno nie dla mnie. Jestem niecierpliwy, trzęsą mi się ręce, mam wielkie paluchy i nie jest to coś, co czuję. Ale wyszła z tego niezła zabawa. Cały czas operacyjny składania tego modelu to było około 6 godzin. No, nie jest to moja pasja, nie będzie to moja pasja. Prawie wykończyło mnie to psychicznie, ale jest, po prostu jest. Modelarstwo nie jest dla mnie. Poskładałem, załóżmy, że jest poskładane. Nic mu chyba nie odpada, ale nie chcę tego robić nigdy więcej. No, nawet nic nie odpada. To nie jest zabawa dla mnie. Jest niebieski ZIŁ, jest niebieski ZIŁ.